Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest taka szybka informacja, że wyjeżdżam na wakacje na osiem dni dokładnie, na tydzień i jeden dzień, ha, ale sobie zarmuję. I przez ten okres, czyli od poniedziałku tego, który, no od poniedziałku, to jest czternasty, przez osiem dni co najmniej nie będzie materiałów żadnych na moim kanale. A później jak tylko coś nagram szybko i wyrenderuję, no to będzie. Nie obiecuję kiedy dokładnie, nie podaję żadnych terminów. Przez osiem dni teraz na pewno nic nie ma szans się pojawić. No bo trudno jednak coś wrzucić, kiedy nie ma się w domu, nie jest, no nie będzie się miało internetu, nie będzie się w domu, jej, będzie odpoczynek. I to by było takie szybkie na tyle. Minuta wyjdzie, ciutkę ponad minuta informacji. Więc trzymajcie się do następnego materiału. Jeszcze muszę pomyśleć, jakie tło wam rzucić, żeby pewnie będziecie mieli ogień na ekranie, bo, bo lubię wam dawać ogień na ekranie. Więc do usłyszenia za te osiem dni. Tak, za te osiem dni. Przez, jeszcze przez ten moment nie będzie też żadnych live'ów przez osiem dni, a normalnie live'uję prawie codziennie. Dlatego uwaga, zaraz będzie reklamowanie wszystkich linków możliwych. Dlatego <laughs> zapraszam na, żebyście zajrzeli na Hitboxa i na Facebooka i no po prostu tam streamuję, tam można mnie często dorwać, tam lecą wszystkie informacje, znaczy na Facebooku informacje, na Hitboxie live'y, nie na odwrót. Ale to by było na tyle, dzięki za wasz czas i no cóż, do usłyszenia, trzymajcie się, mówił Miwoli, hejos.